Las jest pięknie ośnieżony. Dzisiaj w nocy spadł śnieg, padał jeszcze rano. No i wśród tego śniegu prawie że, aż nie wierzę, 27 listopada. Pieprznik jadalny. Kurka, proszę Państwa. Nie jedna. Zobaczcie dalej. Okaz wcale nie zmrożony, zdrowy. Pieprzniki jadalne w śniegu na Dzikiej Warmii. Jeszcze jedna śnieżna kurka. Nie przeszkadza im śnieg. Dzień dobry na Dzikiej Warmii. Dzisiaj wycieczka w zimowym właściwie lesie. Co prawda jeszcze zimy kalendarzowej nie ma, ale już jest biało. Spójrzcie, jak pięknie. Zrobiło się biało. Spaceruję po lesie i przy okazji chciałbym znaleźć może jakieś grzyby. No i tak spaceruję sobie po tym pięknym, biało-zielonym lesie i kilka grzybków udało się znaleźć. Były już kurki, a teraz zobaczcie sami. A teraz na pniu zauważyłem płomiennice zimowe. Śliczne grzybki, dorodne. Grzyby, które właściwie można zbierać przez całą zimę. Tutaj drobniejsze egzemplarze, tu troszkę większy. Charakterystyczne jest dla nich to, że nie mają żadnego pierścienia pod kapeluszem na trzonie. Trzony, nie trzony, tylko kapelusze z wierzchu śliskie. No dzisiaj jest mokro, więc one są wyjątkowo śliskie, ale generalnie też tak jest. Trzony charakterystycznie mają ciemne, szczególnie od dołu i szczególnie starsze osobniki, owocniki. No nic, spróbuję trochę ich pozyskać. Płomiennice zimowe. Spróbuję wyciąć całe takie gniazdo. Później sobie je jakoś wyodrębnię. No i popatrzcie. Czarne wręcz już trzony. Charakterystyczna rzecz. No i kolejne gniazdo.
O. Przy kapeluszu ten trzon jest jaśniejszy, niżej one są ciemniejsze. Te już są dość stare, więc je zostawię. Tutaj takie maleństwa też zostawię. Może ktoś będzie miał szczęście i znajdzie później. No te wycięte to już wezmę. Spójrzcie te ślicznoty, jakie małe, ładne. W jakimś ślicznym różowym towarzystwie rosną. Nie wiem, jaki to grzybek jest, ale tutaj mamy jeszcze płomienicę zimową. Mniam, mniam. Leśnicy wyłożyli buraki cukrowe dla zwierzyny. Zobaczcie, ile tego jest. Ile poobgryzanych już. No jest stołówka. Mimo tego, że śnieg, to widzimy kanie. Rośnie sobie na drodze czubajka kania. Nie będę jej nawet podnosić, pewnie jest zmrożona. Kolejne miejsce, gdzie są piękne płomienice zimowe. Dorodne, zdrowe. Ślicznie wyglądają na tle tego zielonego mchu i białego śniegu. Już właściwie wychodząc z lasu jeszcze trafiłem na niespodziankę. Jest ich tutaj z 20, 30 może. Może nie są najpiękniejsze, ale są. No to do dzieła. Sam koniec spaceru jeszcze bonus. Wśród śniegów wyrósł sobie podgrzyb brunatny.
Sprawdzę go zaraz, czy on się <laughs> nadaje jeszcze, ale wątpię. Obok niego jest drugi. Ale tego już chyba nie będę wykręcać nawet. Nieźle. Dzisiejszy spacer dobiega końca w tych pięknych okolicznościach zimowo-jesiennych. Jest naprawdę pięknie. Sobota, późne popołudnie. Kończę spacer, którego celem było przede wszystkim znalezienie potencjalnych miejsc na najbliższy biwak. No i kilka takich ładnych miejsc udało się znaleźć. Jeszcze nie wiem, na które się zdecyduję, bo wszystkie one miały i plusy, i minusy. Albo troszkę blisko drogi, albo jakieś inne niedogodności, typu nierówny teren. Ale coś myślę, że z tego uda się wybrać, no bo las jest naprawdę piękny. Teren pofałdowany, nie wszędzie, ale są takie dość duże obszary, gdzie ten teren pofałdowany jest dość sporo. Naprawdę jest ładnie. No i udało się nawet przy okazji znaleźć trochę grzybów zimowych. Nie, właściwie nie tylko zimowych, bo znalazłem też kilka kurek. No ale z zimowych jest płomiennica zimowa. Zaraz spróbuję Wam pokazać. Nie ma tego zbyt wiele, ale jakieś grzybki w tej papierowej torbie są. No niestety papierowej już mi przymaka, bo właściwie no nie planowałem grzybów zbierać. Zwykle noszę ze sobą płócienną torbę, ale tym razem nie miałem. W plecaku znalazłem tylko tą papierową, ale myślę, że wytrzyma. No troszkę grzybków jest. Bardzo ładne, zdrowe płomiennice zimowe. Za niedługo, już dzisiaj, będą smacznie pachnieć na patelni. No jak było widać, troszkę grzybków nawet się udało zebrać. Na dzisiaj koniec spaceru. Dziękuję serdecznie za oglądanie i pozdrawiam z Dzikiej Warmii. Do zobaczenia.